Pamiętacie, Wszyscy nienawidzą Chrisa. Serial rozbawił miliony widzów przezabawnymi wybrykami małego Chrisa i jego rodziny. Jednak dwadzieścia lat później losy członków obsady toczą się niczym tragiczny scenariusz. Niektórzy cierpieli na wyniszczające choroby i po cichu zniknęli z hollywoodzkiego blasku fleszy. Niektórzy odeszli z tego świata nagle, podczas gdy inni osiągnęli sukces przekraczający wszelkie oczekiwania. Gdzie są teraz i jak zmieniło się ich życie dwie dekady później? Przekonajmy się. Terry Crews jako Julius Rock. Terry Crews miał trzydzieści siedem lat, kiedy zagrał Juliusa Rocka, surowego, ale kochającego i skąpego ojca w filmie Wszyscy nienawidzą Chrisa dwa tysiące pięć. Ta pełna humoru i serdeczności rola przeobraziła go w kwintesencję amerykańskiego ojca, wywołując śmiech i podziw wśród publiczności. Terry Crews urodził się trzydziestego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku we Flint, w stanie Michigan. Po latach gry w N F L i przejściu do aktorstwa stanął w obliczu poważnego kryzysu osobistego w małżeństwie. Terry poślubił Rebecca King Crews w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku i miał z nią pięcioro dzieci. Ich małżeństwo niemal się rozpadło, gdy zmagał się z długotrwałym uzależnieniem od pornografii. W dwa tysiące czternastym roku publicznie opisał swoje zmagania w książce Manhood, w której opisał, jak para pokonała je dzięki terapii i wierze. Ja trzydziestopięcioletnie małżeństwo jest dziś świadectwem przebaczenia i uzdrowienia. Choroba i trauma również odcisnęły piętno na Terrym. W dwa tysiące siedemnastym roku ujawnił, że padł ofiarą napaści seksualnej ze strony hollywoodzkiego agenta. Ten odważny akt uczynił go jednym z głównych orędowników walki z molestowaniem seksualnym mężczyzn w branży rozrywkowej. Po chronicznej depresji i bezsenności odnalazł równowagę dzięki ćwiczeniom medytacji i czytaniu. Do dziś Terry ćwiczy sześć dni w tygodniu, nazywając to swoją duchową terapią i źródłem wewnętrznej siły. Terry Crews ma teraz pięćdziesiąt siedem lat. Prowadził program America's Got Talent i prowadził kampanię zachęcającą mężczyzn do otwartej rozmowy o żałobie z majątkiem netto szacowanym na dwadzieścia pięć milionów dolarów. Mieszka z rodziną w rezydencji wartej trzy miliony dolarów w Pasadenie. Ernest Lee Thomas jako pan Omar. W wieku pięćdziesiąt sześć lat Ernest Lee Thomas wciela się w rolę pana Omara, ekscentrycznego, zabawnego i przerażającego dyrektora zakładu pogrzebowego, który w filmie Wszyscy nienawidzą Chrisa dwa tysiące pięć.
Zapewnił niezapomniane chwile śmiechu. Dzięki swojemu charakterystycznemu głosowi i porywającej narracji przeobraził drugoplanową postać w jedną z najbardziej ikonicznych postaci filmu, przyczyniając się do zdefiniowania charakterystycznego dla filmu satyrycznego humoru. Ernest urodził się dwudziestego szóstego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku w Gary w stanie Indiana. Dorastał w rodzinie robotniczej, w której marzenie o życiu w świecie sztuki wydawało się nierealne. Jednak nawet w tych trudnych, wczesnych latach rozwinęła się w nim pasja do aktorstwa, jako sposób na ucieczkę od rzeczywistości. Jednak jego życie uczuciowe nie było usłane różami. Pomimo wielu związków, w tym związku z aktorką Kim Cattrall, w młodości Ernest nigdy się nie ożenił. Przyznał, że strach przed stratą powstrzymywał go przed długoterminowym zaangażowaniem, zwłaszcza po śmierci młodszego brata na AIDS w latach dziewięćdziesiątych, co stanowiło traumę, która prześladuje go do dziś. W kolejnych latach zdrowie Ernesta stało się nieustanną walką. dwa tysiące piętnastego roku zdiagnozowano u niego cukrzycę typu dwa, która doprowadziła do powikłań takich jak utrata wzroku i ból nerwów. Dodatkowo wrodzona niedowidzenie zmusiło go do dwukrotnie cięższej pracy, aby utrzymać karierę. Zachował jednak pozytywne nastawienie, dokumentując swoją podróż w mediach społecznościowych i inspirując innych, którzy zmagają się z podobnymi wyzwaniami. Ernest Lee Thomas ma obecnie siedemdziesiąt sześć lat. Prowadzi skromne życie w małym mieszkaniu w Los Angeles, nadal pojawia się gościnnie w telewizji i regularnie publicznie wypowiada się na temat świadomości zdrowia psychicznego. Jego majątek netto wynosi około pięćset zero dolarów, głównie z tantiem i działalności społecznej. Whoopi Goldberg jako babcia. Whoopi Goldberg miała pięćdziesiąt lat, kiedy zagrała babcię. Bystrą, dowcipną i serdeczną babcię Tashi w filmie Wszyscy nienawidzą Chrisa, dwa tysiące pięć. Choć był to tylko epizod, wniosła swój charakterystyczny humor i hollywoodzki dowcip, dzięki czemu każda scena z jej udziałem była niezapomniana i pełna ciepła. Whoopi Goldberg urodziła się trzynastego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku w Nowym Jorku. Jej życie osobiste było pełne bólu i zawirowań. Była trzykrotnie zamężna z Alvinem Martinem tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć, Davidem Klausenem tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem i Lylem Trachtenbergiem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć, z których wszystkie zakończyły się rozwodem. Po tych nieudanych związkach postanowiła żyć samotnie, poświęcając cały czas pracy córce Alex Martin i wnukom.
W latach osiemdziesiątych zmagała się z uzależnieniem i trudnościami finansowymi, przez co omal nie straciła kariery, ale ostatecznie wyzdrowiała i odzyskała swoje miejsce w centrum uwagi. Problemy zdrowotne również były nieuniknioną częścią jej podróży. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Whoopi przeszła obustronne zapalenie płuc i ciężką sepsę, co wymagało długiego pobytu w szpitalu i niemal doprowadziło do jej śmierci. Wyzdrowiała, ale była osłabiona fizycznie. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zdiagnozowano u niej stwardnienie rozsiane S M, które spowodowało paraliż i drętwienie prawej ręki. Pomimo choroby, Whoopi zachowała odporność, kontynuując terapię genową i farmakoterapię oraz angażując się w badania medyczne. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku Whoopi Goldberg skończyła siedemdziesiąt lat. Nadal jest jedną z czołowych gospodyń programu The View, gdzie podobno zarabia około sześciu milionów dolarów rocznie. Z majątkiem netto szacowanym na trzydzieści milionów dolarów mieszka w swojej rezydencji w New Jersey, poświęcając czas pisaniu książek, działalności charytatywnej i opiece nad wnukami i prawnukami. Antonio Fargas jako Doc. Antonio Fargas wcielił się w rolę Doka, dowcipnego, mądrego i życzliwego właściciela sklepu spożywczego oraz mentora młodego Chrisa w filmie Wszyscy nienawidzą Chrisa dwa tysiące pięć. Miał wtedy pięćdziesiąt dziewięć lat. Połączenie dyscypliny i życzliwości tej postaci przypominało widzom o prostych wartościach człowieczeństwa i wspólnoty na robotniczych ulicach Brooklynu. Dzięki tej roli Antonio ugruntował swoją pozycję jednego z weteranów aktorstwa wciąż cenionych po dekadach w branży. Antonio Fargas urodził się czternastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w Nowym Jorku. Dzieciństwo spędził w trudnej dzielnicy Harlem, gdzie bieda, przemoc i rasizm były codziennością. Jego życie osobiste również było burzliwe. Po tym, jak jego pierwsze małżeństwo z Elizabeth Wilson szybko się rozpadło, odnalazł trwałą miłość w Sandrze Devi Fargas, z którą był przez ponad trzy dekady. Ale w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku to szczęście się skończyło, gdy Sandra zmarła po długiej chorobie, pozostawiając Antonia ze złamanym sercem i samotnością na starość. Ta strata skłoniła go do wycofania się z życia publicznego, zwolnienia tempa i refleksji nad miłością, wiarą i tym, co tak naprawdę pozostaje po życiu pełnym ciężkiej pracy. Wiek niesie ze sobą również nieuniknione ograniczenia. Antonio przyznaje, że cierpi na bóle stawów i chroniczne zmęczenie będące naturalną konsekwencją lat nieprzerwanej pracy.
Nadal jednak praktykuje jogę, prowadzi wegetariański tryb życia i uczestniczy w programach uświadamiających na temat zdrowia publicznego. Jego dyscyplina i optymizm dodają mu sił, nawet gdy mierzy się z samotnością związaną ze stratą bliskich. Do dwa tysiące dwudziestego piątego roku Antonio Fargas będzie miał siedemdziesiąt dziewięć lat. Mieszka spokojnie w Kalifornii, regularnie uczestnicząc w imprezach charytatywnych i festiwalach filmowych. Jego majątek netto szacuje się na jeden milion dolarów, głównie z tantiem filmowych i spotkań z fanami. Jason Alexander jako dyrektor Lacey. W wieku czterdziestu sześciu lat Jason Alexander zagrał w filmie Wszyscy nienawidzą Chrisa dwa tysiące piąty jako dyrektor Lacey. Ekscentryczny, dowcipny i pełen sprzeczności dyrektor szkoły, który nieustannie stawia Chrisa w niezręcznych i zabawnych sytuacjach. Chociaż jego czas ekranowy był krótki, komediowy talent Jasona i jego niepowtarzalny urok rozśmieszały publiczność i przypominały jej o jego niezwykłej wszechstronności. Po ogromnym sukcesie w serialu Saś Kroniki Seinfelda Jason Alexander urodził się dwudziestego trzeciego września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku w Newark w stanie New Jersey. Jego małżeństwo z Daną E. Title, zawarte w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, pozostaje jednym z niewielu trwałych małżeństw w Hollywood. Jednak jego życie nie było usłane różami. Po zakończeniu serialu Seinfeld w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku Jason popadł w głęboki kryzys emocjonalny, a jego sława z dnia na dzień przygasła. Zmagał się z depresją, alkoholizmem i niekontrolowanym gniewem, który niemal zniszczył jego małżeństwo. Dzięki cierpliwości Dany i terapii dla par, oboje przetrwali razem te trudne lata. Ona była jedyną osobą, która uchroniła mnie przed utratą siebie, powiedział kiedyś Jason. W ostatnich latach jego zdrowie znacznie się pogorszyło. U Jasona zdiagnozowano przewlekły zespół jelita drażliwego I B S, który powodował ciągły ból i wpływał na jego pracę. Z powodu wieloletniego palenia rozwinęła się u niego astma, co zmusiło go do całkowitej zmiany stylu życia. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku przeszedł operację serca z powodu silnego bólu w klatce piersiowej, w wyniku której wszczepiono mu stent. Po operacji przeszedł na dietę śródziemnomorską, rzucił alkohol i zaczął grać w golfa, aby poprawić swoje zdrowie. Te doświadczenia pomogły mu bardziej docenić życie i wykorzystać swoją historię, aby inspirować innych do odnalezienia równowagi i dbania o siebie. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku Jason Alexander miał sześćdziesiąt sześć lat. Mieszka w Los Angeles z żoną, ciesząc się spokojnym życiem z dwoma synami, Gabrielem i Noahem. Jego majątek netto szacuje się na pięćdziesiąt milionów dolarów, głównie z tantiem za serial Seinfeld i kontraktów na nagrywanie głosów. Obecnie poświęca się działalności charytatywnej, udzielając lekcji aktorstwa i uczestnicząc w turniejach pokerowych z udziałem gwiazd, aby zebrać fundusze. Tichina Arnold jako Rochelle Rock. W wieku trzydziestu sześciu lat Tichina Arnold zagrała w filmie Wszyscy nienawidzą Chrisa dwa tysiące pięć, wcielając się w Rochelle Rock, surową, ale zabawną matkę, która chroni swoje dziecko z miłością, dowcipem i ognistą osobowością. Jej postać stała się ikoną czarnej matki, inteligentna, pragmatyczna i emocjonalna, dzięki czemu serial pozostawił niezatarte wrażenie na widzach. Tichina Arnold urodziła się dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku w nowojorskiej dzielnicy Queens. Jej życie miłosne było pełne złamanych serc i rozczarowań. Po tym jak jej pierwsze małżeństwo z bokserem Lamonem Brewsterem zakończyło się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, w dwa tysiące dwunastym roku wyszła za mąż za trenera koszykówki Dorico Hainesa. Jednak zaledwie kilka lat później związek zakończył się burzą z powodu przemocy domowej i skandalu związanego z romansem. Upokorzenie ją zdruzgotało, ale jej córka Elijah stała się siłą napędową, która pozwoliła jej przetrwać. Nawet po stracie ojca w dwa tysiące osiemnastym roku. Tichina była zdeterminowana, by zachować pozytywne nastawienie i przekształcić żałobę w siłę, by chronić zarówno dzieci, jak i swoją karierę. Jej zdrowie również stanęło w obliczu poważnych problemów. W dwa tysiące trzynastym roku u Tichiny zdiagnozowano toczeń, chorobę autoimmunologiczną powodującą przewlekłe zmęczenie i ból. Chorobą radziła sobie za pomocą jogi, medytacji i ścisłej diety. W dwa tysiące piętnastym roku poroniła i popadła w ciężką depresję. W dwa tysiące dwudziestym roku zmagała się z kolejnym kryzysem zdrowotnym, łagodnym guzem mózgu, który upośledzał jej wzrok. Seria niepowodzeń osłabiła ją fizycznie, ale nigdy się nie poddała. Tichina opisuje te lata jako walkę woli ze strachem w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Tichina Arnold ma pięćdziesiąt sześć lat i nadal mieszka w Los Angeles z córką Elijah. Nadal gra w sitcomie The Neighborhood i aktywnie wspiera organizacje charytatywne podnoszące świadomość na temat tocznia. Jej majątek netto szacuje się na około dwa miliony dolarów, głównie z aktorstwa i małych projektów produkcyjnych. Pomimo trudności, Rochelle Rock na ekranie i Tichina poza nim jest uosobieniem odporności i siły. Travis T. Flory jako Caruso.
W wieku trzynastu lat Travis T. Flory zagrał Joeya Caruso, szkolnego łobuza, który często bywał zabawny, ale jednocześnie budził dziwne współczucie w filmie Wszyscy nienawidzą Chrisa dwa tysiące pięć. Dzięki swojemu naturalnemu aktorstwu i psotnemu urokowi Travis stworzył sceny, które były zarówno zabawne, jak i niespodziewanie wzruszające, czyniąc swoją postać istotną częścią fabuły filmu o szkolnym życiu. Travis Flory urodził się dwudziestego czwartego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku w Fontanie w Kalifornii. Po początkowym sukcesie szybko wyczerpały go ciągłe wymagania związane z filmowaniem. W dwa tysiące dziesiątym roku postanowił opuścić Hollywood, aby odpocząć i odnaleźć siebie. Zniknął z życia publicznego na pięć lat, unikając mediów i uwagi opinii publicznej. W tym okresie wielu uważało, że przeszedł na emeryturę. W tym czasie mieszkał z rodziną w Yucaipa, studiował kompozycję muzyczną i praktykował medytację, aby odnaleźć wewnętrzny spokój. Na szczęście stan zdrowia Travisa był stabilny, nie odnotowano żadnych poważnych chorób. Utrzymuje formę regularnie chodząc na siłownię i biegając rano, zachowując pozytywne nastawienie nawet gdy nie pracuje już na pełen etat w branży rozrywkowej. Jak kiedyś powiedział, odejście z Hollywood nie oznacza rezygnacji, ale naukę bycia bardziej autentycznym. Travis T. Flory ma teraz trzydzieści trzy lata. Powrócił do branży rozrywkowej głównie jako aktor głosowy i niezależny piosenkarz. Z majątkiem netto szacowanym na około miliona dolarów cieszy się wygodnym życiem w Kalifornii, koncentrując się na muzyce i małych projektach kreatywnych. J B Smoove jako wujek Raleigh. J B Smoove dołączył do obsady filmu Wszyscy nienawidzą Chrisa dwa tysiące pięć w wieku czterdziestu lat jako wujek Raleigh, czarujący, słodki i psotny wujek, który często przysparza kłopotów rodzinie Rocków. Choć jest on jedynie postacią drugoplanową, jego żywiołowy humor i serdeczne usposobienie dodają kolorytu rodzinnej atmosferze, czyniąc go jedną z najciekawszych postaci drugoplanowych w filmie. Urodzony szesnastego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku w Plymouth w Karolinie Północnej, J B Smoove dorastał w biedzie i trudnościach po tym, jak jego ojciec alkoholik porzucił rodzinę. Pomimo bólu śmiech stał się dla niego sposobem na przetrwanie. Małżeństwo z piosenkarką Shahidą Omar w dwa tysiące siódmym roku stało się jednym z największych błogosławieństw w jego życiu. Razem wychowali Shahidę, swoją córkę i Jerikę, córkę J B z poprzedniego związku. Para często współpracuje przy pisaniu komedii, wykorzystując humor do leczenia i wzmacniania relacji, udowadniając, że miłość i śmiech potrafią przezwyciężyć nawet najgłębsze rany. Pomimo sukcesu, J B zmagał się z poważnymi problemami zdrowotnymi i osobistymi.
W dwa tysiące piętnastym roku przeżył brutalne włamanie do domu, które pozostawiło go w stanie traumy i doprowadziło do ciągłego lęku. Cierpi również na chroniczny ból pleców spowodowany wieloletnimi występami i kontuzjami scenicznymi, przez co musi poddawać się fizjoterapii. Aby zachować zdrowie, jest wegetarianinem, medytuje i regularnie ćwiczy. Często przypomina swoim fanom, że zdrowia i spokoju ducha nie da się kupić. J B Smoove ma obecnie pięćdziesiąt dziewięć lat. Mieszka w New Jersey, z rodziną pielęgnuje ekologiczny ogród warzywny i nadal występuje w programie Pohamuj entuzjazm oraz stand-upie. Z majątkiem netto szacowanym na sześć milionów dolarów prowadzi proste życie, skupiając się na rodzinie, wdzięczności i dzieleniu się radością, jaką komedia może przynieść światu. Tequan Richmond jako Drew Rock. Tequan Richmond dołączył do serialu Everybody Hates Chris w dwa tysiące piątym roku, wcielając się w postać Drew Rocka, słodkiego i ukochanego młodszego brata Chrisa w wieku trzynastu lat. Dzięki swojemu naturalnemu urokowi i pewności siebie tchnął życie w Drewa, czyniąc go jedną z najbardziej uwielbianych postaci serialu wśród młodych widzów. Tequan Richmond urodził się trzydziestego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku w Burlington, Karolinie Północnej. Zdobywszy sławę w młodym wieku, zmagał się z ogromną presją sukcesu i samotnością w okresie dojrzewania. Lata później ujawnił, że uzależnił się od narkotyków i trafił do szpitala, a w dwa tysiące osiemnastym roku trafił na odwyk. Był to mroczny okres, który niemal kosztował go karierę i utratę poczucia własnej wartości. Tequan jest w związku z Tatoną Jackson od dwa tysiące osiemnastego roku, co pomogło mu odzyskać stabilizację po latach zawirowań. Mają córkę Harley, urodzoną w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, choć jeszcze nie są małżeństwem. Tequan często powtarzał, że bycie ojcem to najtrudniejsza, ale i najpiękniejsza rola w moim życiu. Jego zdrowie również ucierpiało, gdy podczas kręcenia filmu akcji doznał poważnej kontuzji barku, co zmusiło go do prawie rocznej przerwy w pracy na operację i fizjoterapię. Podczas rekonwalescencji Tequan na nowo odkrył swoją pasję i wyzdrowiał zarówno fizycznie, jak i psychicznie. Chociaż zdarzały się momenty, gdy rozważał odejście z branży, ostatecznie zdał sobie sprawę, że to właśnie tam jest jego miejsce. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku Tequan Richmond ma trzydzieści trzy lata i mieszka w Los Angeles, dzieląc swój czas między aktorstwem a niezależną produkcją muzyczną. Nadal pracuje nad niezależnymi projektami filmowymi i otrzymał trzy nominacje do nagrody Daytime Emmy za rolę w serialu Szpital Miejski.
Jego majątek netto szacuje się na pięćset zero dolarów, głównie z aktorstwa i muzyki. Wyciągając wnioski z błędów młodości, Tequan żyje teraz wolniej, ceni swoją rodzinę i wykorzystuje swoją historię, aby inspirować innych, którzy zmagają się z przeszłością. Paige Hurd jako Tasha Clarkson. Paige Hurd miała zaledwie trzynaście lat, gdy zagrała Tashę Clarkson, uroczą sąsiadkę Chrisa i pierwszą miłość w filmie Wszyscy nienawidzą Chrisa. dwa tysiące pięć. Choć była to tylko drugoplanowa rola. Tasha symbolizowała młodość, niewinność i czystość pierwszej miłości, która od lat zapada w pamięć widzów. Paige Hurd urodziła się dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku w Dallas w Teksasie. Choć jej kariera nabrała rozpędu, jej życie osobiste było burzliwe. Po latach bycia singielką zaczęła spotykać się z raperem D M X-em, którego uważała za swoją bratnią duszę. Kiedy D M X zmarł w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku na zawał serca spowodowany przedawkowaniem narkotyków, Paige była zdruzgotana, przyznając: część mojego serca odeszła wraz z nim. Wcześniej, w dwa tysiące dziewiętnastym roku, została aresztowana za jazdę pod wpływem alkoholu, co zmusiło ją do tymczasowej przerwy w aktorstwie, aby poddać się leczeniu psychiatrycznemu. Te traumatyczne doświadczenia pomogły jej dojrzeć i stać się bardziej ostrożną w pokonywaniu pokus przemysłu rozrywkowego. Po śmierci D M X-a Paige zmagała się z lękiem i bezsennością. Aby się uleczyć, sięgnęła po terapię, jogę i medytację. Dzięki pomocy profesjonalistów i przyjaciół stopniowo przezwyciężyła traumę i powróciła na ekran z większą głębią i siłą emocjonalną. Paige przyznała, że sztuka to jedyna rzecz, która pomaga jej przezwyciężyć ból i zacząć żyć na nowo. Obecnie Paige Hurd ma trzydzieści trzy lata. Obecnie mieszka w Los Angeles, koncentrując się na karierze aktorskiej i obecności w mediach społecznościowych, gdzie ma miliony obserwujących. Jej majątek netto szacuje się na dwa miliony dolarów pochodzące z aktorstwa, kontraktów reklamowych i projektów osobistych.